Cześć mobilki, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Kalina sześć i widzimy się w Euro Truck Simulator dwa. Widzicie, musimy, będziemy jechać w nocy, czego bardzo nie lubię, no ale jakoś sobie poradzimy. Poczekajcie, jeszcze ureguluję głosy, a nie to dźwięk. Trochę podgłosimy i jazda, dobra. Dobra, więc ruszamy w drogę. Drogę mamy, można powiedzieć, małą, bo dystans tam jest chyba sto sześćdziesiąt kilometrów. Już wszystko sprawdzamy. No, sto dziewięćdziesiąt jeden. Z, y, jedziemy z Hamburga do Rostock. No to ruszamy w trasę. Pasy zapięte, to możemy jechać. O, to fajne skrzynie biegów, tylko sześć biegów, zobaczcie. To fajna skrzynia mi się trafiła. Gdzie mam jechać? Chwila. Wyłączymy tą nawigację i jedziemy. No. Wiem, że ostatnio strasznie długo mnie nie było na filmikach, tylko Malina dużo kręciła, ale to tam te małe takie, takie, takie tam. Wiecie, wiecie, nie? No, my tu skręcamy. Już jedziemy na spokojnie. Wiem, że trochę przydusiłem. Aha, z początku, żeby nie zapomnieć, chciałem Was serdecznie zaprosić na kanał naszego kolegi. Nie to, że kolega, kolega, ale naprawdę on świetnie nagrywa. Nie to od razu jak S K K F czy tam ktoś, ale serdecznie polecam jego kanał. On się nazywa Polski Animal. Czyli wpiszecie w, na YouTubie od razu Polski Animal, na pewno Wam wyskoczy. <clears throat> Przepraszam. Jego kanał. Serdecznie go polecam. Naprawdę nagrywa ciekawe rzeczy, fajne, Minecraft, y, Euro Truck też się pojawił, y, co on tam jeszcze nagrywał? Flat Out był. Dużo gier on tam na, na, nagrywał, więc polecam jego kanał. Dobrze, teraz już nie czas na gadanie, tylko jechanie. Czemu to ciężarówka? A, chwila. Chwilka, chwilka. Już, już. Gdzie to było? A, no.
O. <coughs> Przepraszam was. O, dobra, już jedziemy. No, tu kółko, więc zwolnimy. Zerknę tylko na długich światłach, dobra. Nie lubię takich właśnie, tych takich... No. Nawet stopera nie włączyłem, dajmy, że upłynęło pięć minut. No dobra, dajmy to pięć minut. Jedziemy, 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 jedziemy. Tu chyba trzeba zjechać. Mi się tak zdaje, tak? Jak myślicie? Zjeżdżamy, nie? No to zjeżdżamy. Mm. Sorki, że za taki przejazd, ale wiecie, auta po drodze jeżdżą, no i nic się nie poradzi. Szum nieraz jak jest, to auto jedzie albo tir. Albo wiecie. czterdzieści, próbujemy ponad osiemdziesiąt, zwolnimy. Oj, to jest ten zakręt taki, tak, znaczy to jest taki zjazd, nie lubię ich też bardzo. Ile mi kilosków zostało? sto czterdzieści. Myślę, że nie wiem, czy całą drogę przejedziemy, no postaramy się całą. Na pewno nie myślę, że się pokłóciliśmy z Maliną. Nie, z tego tylko. Tylko ja raz on nagrywa sam, ja sam, albo razem, nieraz to jest różnie, więc. W końcu te wakacje nadeszły, zgodzicie się ze mną, nie? A mikrofon przesunę. Ojejku, zawsze są skutki przesuwania mikrofonu. Zgodzicie się, nie? Napiję się. Dobra, już.
Jedziemy. A, pamiętajcie, jak się nieraz nie pojawi jakiś odcineczek i co, od razu nie krzyczcie ani nic, dobrze? Bo byście wyrozumiali, teraz są wakacje, później szkoła, znowu wakacje i szkoła. <laughs> No i całe życie tak przeleci, więc... Dobra, jedziemy. Ile nam zostało kilometrów? sto cztery. Co? Było przed chwilą sto czterdzieści. Szybko jedziemy chyba. I ktoś chciał wiedzieć, tiry, które najbardziej lubię, to Scania czwartej generacji, yy, Volvo, tak to, i Veda, nie wszystkie, ale niektóre. I to ja ta, i yy, Manny tak sobie, yy, Scanie tak, yy, Volvo tak, o, Majestiki, Mercedesy niektóre, ale to naprawdę niektóre, bo rzadko mi się któryś podoba. <clears throat> Kogo na ulicy nie ma? Już fajnie jechać. A, i przepraszam was, że gramy na innym koncie, ale tamto mi się usunęło, czyli coś już nie pamiętam. To poza tym nie jest moje konto. Ale nagrywam z nudów, więc... Nagrywałem jeden odcinek, ale mi się nie nagrał przez przypadek, niestety. Tamten byłby fajniejszy. Wyszedł taki fajny, tylko że się nie nagrał niestety. Ojejku, spać się jeszcze chcę. Przepraszam was. Długie światło w rzeczywistości tak dużo nie obejmują, nie? Zgodźcie się ze mną, ale mam tak wielkie, tak, a tak. Teraz może są długie. Miałem takie fajne te... takie ledy, tylko że te światło gdzieś ten mod mi uciekł i nie mogę go znaleźć za Chiny pana. I wiecie, trudno, nic nie poradzę. Jest, dzisiaj jest chyba siódmy, poczekajcie, sprawdzę na telefonie. O kurde, co ja zrobiłem? <laughs> Ósmy. Dzisiaj jest ósmy. O kurde. Ojejku. Dobra, że nie patrzę, że to z tyłu jedzie.
Dzisiaj ósmy, czyli dzisiaj się filmik ósmego pojawi. Tak o dwunastej, trzynastej już na pewno będzie. Ale jak, jak ja to zrobiłem? No tylko patrzyłem, spojrzałem się na chwilkę na telefon, no. Ojejku, ja to zawsze mam jakieś wypadki. Dojedziemy, ile tam kilometrów nas zostało, wiecie, żeby... A, dwadzieścia siedem, to nie dużo będzie. Ale jak ja to zrobiłem? Ja pitole. Jeszcze jakbym wbił się na drugi pas, to już by było lepiej, bo bym sobie wycofał na spokojnie, tak? O, to są skutki tego. Ale szkoda, że na przykład nie widać uszkodzeń, jakie się zrobiło. To jest bardzo właśnie szkoda, że tych uszkodzeń nie widać. O kurde, znowu, znowu. Gap. Nie, tędy nie. No ja. Przepraszam. O Boże, ale tak się znowu zagapiłem, że... U, jeszcze jakiś tam znak stał. A, czterdzieści na godzinę. Już chyba będziemy do miasta wjeżdżać. Ładuj się mapa. No, aż do miasta. Miasta, nie miasta. Słuchajcie, jak karuzelia strzela. A ten pas, co dodali, że się najedzie do... To chyba... A, to, to już tego nie ma. Ciekawe, ile dostanie wynagrodzenia za taką wpadkę w tym. Ma... Ja pitole. Nie, zawsze mi tak dobrze szło, a teraz... No, widzimy, jak się ładnie nam... Ten, mamy kolorek się z... w, w takim czerwonym.
I skręcamy. Oj nie, już tu się nie zdarzymy. O nie, w tych miejscach właśnie strasznie nie lubię parkować. Bo... A, jeszcze tam X do mnie. Próbuję stanąć. Dobra, to wysoko, że już tak jadę po ciemku, to wiecie, nie? Dobra, musimy tu zaparkować, nie ma szans. Może ręcznie zaparkujemy już tak. Umiarkowanie, czyli coś dostaniemy. No, dwanaście tysięcy. Więc dziękuję wam serdecznie za obejrzenie odcinka i widzimy się w następnym. Pa, pa, mobilki. Ej, przepraszam, nie ten guzik.